Suty jak wentyle, męskie piersi. Dziś temat ginekomastii, a mianowicie jakie mogą być objawy świadczące o tym, że masz ją i ty. Ginekomastia to stan, w którym u mężczyzny dochodzi do powiększenia gruczołu piersiowego. Dzieje się tak najczęściej, gdy w organizmie występuje dysbalans hormonalny między testosteronem a estrogenem, ale nie tylko. Choć każdy mężczyzna naturalnie produkuje niewielkie ilości estrogenów, ich nadmierny poziom lub zbyt niski poziom testosteronu względem owego estrogenu może prowadzić do rozwoju ginekomastii. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie zostaw suba i łapkę, a my lecimy z tematem. Ginekomastia często może być przyczyną ukrytych problemów zdrowotnych czy chociażby zaburzeń hormonalnych. Pojawiać się może również podczas stosowania niektórych leków na receptę, które mogą prowadzić do powiększenia tkanki piersiowej u mężczyzn, a dokładniej gruczołu. Tego typu kwestie omówimy w materiale następnym, także koniecznie subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Wielu z Was ciekawi, jak możecie się czuć, jakie objawy możecie mieć, by zacząć poważnie się zastanawiać, czy Wy nie macie czasem ginekomastii. W tym materiale omówimy pięć powszechnych objawów gino. W następnym materiale będziemy rozróżniać, jak rozpoznać lipomastię, która często jest nazywana ginekomastią, a tak naprawdę nie ma wiele wspólnego z prawdziwą ginekomastią. Dodatkowo zadamy sobie pytanie, jakie choroby może wywoływać ginekomastia, ogólnie czy ginekomastia wpływa jakoś na płodność i wiele, wiele innych. Najczęstszym objawem świadczącym o tym, że możesz mieć ginekomastię, jest fizyczny obrzęk i duża wrażliwość tkanki piersiowej na dotyk. To z reguły może wskazywać na ginekomastię. Faceci, którzy mają gino, prawie zawsze mają opuchniętą tkankę gruczołową piersi, co bardzo często widać nawet przez koszulkę. W wielu przypadkach to zwiększenie rozmiaru tkanki gruczołowej powoduje tkliwość piersi, taką bardzo mocną wrażliwość, a w niektórych przypadkach nawet ból. Ginekomastia nie zawsze jest równomierna. Często można spotkać się z facetami, którzy mają ginekomastię jednostronną, na przykład tylko lewego sutka, lub mają ją na obu, ale na jednej stronie jest ona bardziej widoczna, jest większa niż załóżmy na drugiej. Warto więc tutaj zdać sobie sprawę, że ginekomastia to przerost gruczołu, także sam opuchnięty sutek nie świadczy o tym, że jest to ginekomastia. Najlepszym sposobem na upewnienie się jest zrobienie U S G, które pokaże nam realnie, jak sytuacja wygląda. Musisz wiedzieć jednak, że ginekomastia w początkowej fazie zaczyna po prostu swędzieć, ciągnąć i ogólnie powodować taki dyskomfort, jeżeli chodzi o dotyk i wrażliwość danego sutka na dotyk jakikolwiek, czy to gdzieś otarcie przez koszulkę, czy dotknięcie, po prostu macanie w celu weryfikacji, czy mamy jakiś gruczoł w środku, czy nie. Jeżeli jest to jeszcze wczesna forma objawów, warto zgłosić się do lekarza, zrobić U S G, ponieważ na wstępnym etapie rozwoju można jeszcze to cofnąć i w wielu przypadkach zastosowanie różnych środków czy leków może pomóc i gino całkowicie się wycofa. W przypadku, gdzie gino już jest kilka miesięcy, ten gruczoł stwardniał, niestety zostaje tylko operacja. Drugim objawem może być fakt, że masz twarde grudki pod sutkami i wtedy również może to świadczyć, że masz gino lub się ono po prostu zaczyna. Po umówieniu się do lekarza można to też sprawdzić samemu, weź po prostu rękę, połóż ją na klatce piersiowej, przesuń delikatnie palcami po obu obszarach i jeżeli wyczuwasz nawet małą, twardą grudkę, Może to świadczyć o tym, że jest to podstawowy taki początek ginekomastii. Jeżeli nawet jest to bardzo mały gruczoł i to olejesz, grudka może nadal rosnąć i powodować nadmierny obrzęk i często ludzie olewają ten temat, nawet gdy ową grudkę wyczuwają, ponieważ uważają, że jest ona na tyle mała, że nie stanowi problemu. Często takiego małego gruczołu nawet nie widać przez koszulkę, co tym bardziej powoduje, że ludzie nie chcą iść do lekarza, po prostu olewają ten temat całkowicie. Daje to mylne złudzenie, że nic takiego się nie dzieje. Prawda niestety jest taka, że grudka ta będzie z czasem rosnąć i taka początkowa faza ginekomastii jest bardzo wrażliwa na jakiekolwiek wahania hormonalne. Szczególnie w przypadku wzrostu estradiolu, wtedy nawet niewielkie jego wzrosty mogą bardzo szybko powodować dalszy wzrost, a to już będzie dużo bardziej widoczne, często bolesne i ogólnie sprawiające dyskomfort, szczególnie psychiczny. W kwestii psychiki to gino potrafi mocno ją zrujnować. Wiele osób ma świetne sylwetki, odtłuszczone i umieśnione, natomiast sam jeden fakt widocznych tych gruczołów przez koszulkę stanowi już bardzo duży problem, jeżeli chodzi o psychikę i taką pewność siebie. Kolejnym objawem może być to, jeżeli już widzisz swoje sutki pod koszulką, nawet jeżeli to jest czarna, nie jakoś mocno opinająca się. Jeśli twoje sutki wydają się wypychać do przodu przez materiał koszuli, jest to kluczowy znak ginekomastii i może być spowodowany nadmiarem estrogenu, ale także innych hormonów. Oczywiście nie mówimy tutaj o sytuacji, gdzie ktoś jest osobą bardzo otyłą i ma po prostu bardzo dużą ilość tkanki tłuszczowej wszędzie. Chodzi o sytuację, gdy jesteś osobą stosunkowo mało otłuszczoną, a mimo to sutki są mocno rzucające się w oczy nawet przez koszulkę. Często takie sutki przy ginekomastii lepiej wyglądają, gdy reagują na zimno i ta ginekomastia nie jest aż tak widoczna, natomiast gdy jest dosyć ciepło, widać je jeszcze bardziej i to też czasem występuje w formie lipomastii, natomiast jeżeli jest gruczoł, będzie to jeszcze bardziej widoczne. Znałem wiele osób, które miały ginekomastię w wieku nastoletnim i jest to problem bardzo mocno psychiczny. Wiele z tych osób nawet w lato chodziły na ubierane w grube bluzy, tak żeby nie było tego widać i nic w tym dziwnego, bo u faceta jest to problem naprawdę spory, jeżeli chodzi o odczuwanie braku pewności siebie, przez to, że no, wyglądasz normalnie, ale te sutki u faceta wyglądają tak, że każdy zwraca na to uwagę. Dlatego jeżeli masz ginekomastię i zostaje tylko operację, to moim zdaniem warto ją usunąć, bo uwierz mi, że zdecydowanie pozytywnie wpłynie to na inne aspekty twojego życia. Objaw następny może być spowodowany przyjmowaniem anabolików lub doświadczeniem ukrytych zmian hormonalnych, czyli po prostu czujesz, że nagle po czasie gruczoł jest powiększony i możesz mieć ginekomastię podczas stosowania danych leków czy hormonów. Ginekomastia jest szczególnie powszechna u młodych mężczyzn przechodzących przez okres dojrzewania, jednak wahania hormonalne w tym okresie zwykle ustępują w ciągu jednego, dwóch, trzech lat. Jednak warto pamiętać, że nie jest to reguła i u niektórych osób nawet po okresie nastoletnim ta ginekomastia zostaje na zawsze. Ogólnie jeśli przechodzisz przez okres dojrzewania i doświadczasz obrzęku z powodu wahań hormonalnych, ta forma ginekomastii może ustąpić bez leczenia, jednak zwiększone poziomy hormonów w późniejszym etapie życia mogą wymagać leczenia. Kwestia ta jest o tyle niepewna, że nie każda ginekomastia młodzieńcza znika całkowicie, I o ile w większości przypadków to po prostu się wchłania, to w niektórych sytuacjach ginekomastia zostaje, jak to już mówiłem wcześniej. W kwestii przyjmowania anabolików sytuacja jest bardziej powszechna, ponieważ większość z Was wie, że nieumiejętne stosowanie dopingu będzie powodowało wahania hormonalne, a to problemy chociażby z ginekomastią. Warto zdać sobie sprawę, że ginekomastia może być wywołana także przez inne hormony i niekoniecznie musi być to sam estradiol, może to też być progesteron czy chociażby prolaktyna. Więcej na ten temat omówimy w następnym materiale dotyczącym ginekomastii, a my lecimy dalej. No i punkt piąty, ostatni, leki, które mogą powodować ginekomastię. Nie chodzi tutaj tylko o anaboliki. Jeśli przyjmowałeś antyandrogeny w celu leczenia problemów z prostatą, wiedz, że te leki też mogą powodować ginekomastię. Inne leki, które bardzo rzadko to mogą powodować, w piśmiennictwie jednak można to znaleźć, to leki przeciwlękowe, leki na wrzody, niektóre produkty ziołowe, antybiotyki czy leki na serce. Jeśli przyjmowałeś którykolwiek z tych leków i zauważysz obrzęk tkanki piersiowej, tutaj ogólnie gruczołu, popuchnięty sutek, możesz mieć ginekomastię i warto to dla świętego spokoju po prostu zbadać. Oczywiście, żebyś teraz nie myślał, że jeżeli stosowałeś niektóre z tych leków, to na pewno masz lub będziesz miał ginekomastię. W tej kwestii jest to tak mało prawdopodobne, że równie dobrze możesz zagrać w totolotka. Tak czy inaczej, jeżeli odczuwasz jakiekolwiek niepokojące objawy, idź do lekarza, zbadaj się. No i nawet gdyby to była ginekomastia, pamiętaj, że to nie jest koniec świata. Z dzisiejszą techniką jest to zabieg dziecinnie prosty, choć w wielu przypadkach kosztowny. dwa trzy lata temu, jak zabieg robił mój znajomy, płacił około pięć tysięcy złotych za sutka. Nie wiem, jakie ceny są teraz, ale ogólnie warto wydać te pieniądze, aby po prostu dobrze to wyciąć. No i kwestia taka, żeby wyciąć to bardzo dobrze, ponieważ jeżeli zostanie jakakolwiek część gruczołu, to tak naprawdę ginekomastia może wrócić. Jeżeli dobrze wytniemy gino, wtedy nie wróci ginekomastia, nawet jeżeli nasz estradiol będzie w kosmosie, więc warto zadbać o to, aby zrobił to dobry lekarz. Podsumowując, ginekomastia ma różnorodne objawy i na szczęście większość z nich jest łatwa do zidentyfikowania i monitorowania. Dlatego uważnie obserwuj swoje ciało i zwracaj uwagi na ostrzegawcze znaki, które daje ci organizm, a jeżeli martwisz się, że możesz mieć ginekomastię, miej to na uwadze i powtórzę to kolejny raz, zbadaj się. Mam nadzieję, że materiał się podobał. W następnym tygodniu będzie następna część, także subskrybuj, daj komentarz, a ja pozdrawiam serdecznie.